Dziś boskie przesłanie jest jasne. Rozumiem, że twoje myśli są obciążone licznymi troskami. Dobrobyt rodziny, własne zdrowie, zdrowie ukochanej osoby, sprawy finansowe i kariera, wszystkie te obciążenia mogą wydawać się ciężarem świata na twoich barkach. Może pojawić się samotność, a wstanie z łóżka może być zniechęcającym zadaniem. Moje dziecko, wiedz jedno, nie jesteś sam. Poddaj mi te zmartwienia, złóż je u moich stóp. Wyślę ci pomoc, uzdrowienie i zasoby. Jestem twoim wybawcą i wytyczę dla ciebie ścieżkę. Ogromne zasoby nieba stoją obok ciebie. Możesz być pewien, że cię wspieram. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów się nad swoim życiem. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Ważne jest, aby pielęgnować tę chwilę, ponieważ to jest twoje życie i ty je kształtujesz. Osiągasz niezwykłe rzeczy, ale często nie doceniasz siebie. Podczas gdy praca nad swoimi celami jest godna pochwały, nie zapominaj, że ktoś tam chciałby być na twoim miejscu. Przyjmij teraźniejszość i kochaj całym sercem, ponieważ nie wrócisz do tej chwili. Media społecznościowe mogą sugerować, że pozostajesz w tyle, nie jesteś wystarczająco zamożny, nie jesteś wystarczająco popularny, nie jesteś wystarczająco szczupły. Pamiętaj jednak o tym, jesteś doskonały taki, jaki jesteś. Jeśli wierzysz w Boga, wyobraź sobie wrzesień pełen harmonii, błogosławieństw, neutralności, miłości, radości i wolności finansowej. Ten wrzesień zapowiada się jako jeden z twoich najlepszych miesięcy. Oprzyj się zniecierpliwieniu Bożym czasem. Czasami może się wydawać, że Boży plan rozwija się powoli, ale kiedy przechodzisz operację, nie spieszysz się z chirurgami, pozwalasz im pracować skrupulatnie. Podobnie, pozwól mistrzowi chirurgowi twojego życia działać perfekcyjnie. Zapewniam cię, że nigdy nie opuszczę cię w żadnej sytuacji. Poprzedzam cię. Stoję obok ciebie i podążam za tobą. Bez względu na to, przed jakimi wyzwaniami staniesz, bądź pewien, że jestem z tobą. Czekaj na Pana, bądź silny i nabierz otuchy, On cię umocni. Poczekaj, mówię, na Pana. Wpisz jedenaście, jedenaście, jeśli potrzebujesz tego zapewnienia. Duch Pański ogłasza, że twoja sytuacja wkrótce zmieni się na lepsze. Nie pozostaniesz w tym stanie. Próby były niezbędne dla twojego niezwykłego świadectwa, podobnie jak przycinanie przed zamarynowaniem błogosławieństw Ojca.
To się zmieni i wkrótce zrozumiesz cel bitwy. Nagroda przerośnie twoje oczekiwania. Twoja manifestacja jest w toku. Wkrótce będziesz świętować coś niezwykłego, przepełniony radością i dzieląc się dobrą nowiną. To, jak szybko to nastąpi, może wydawać się cudowne. Przygotuj się, jest na horyzoncie. Być może napotkałeś wiele niepowodzeń i rozczarowań, ale bądź przygotowany, ponieważ afirmacja zbliża się wielkimi krokami. Afirmuj uzdrowienie, afirmuj przełom. Jesteś następny w kolejce do cudu i czeka cię coś wspaniałego. Wstań i napełnij swój dzień pozytywnym nastawieniem. Nadaj ton i spędź czas dziękując Bogu, ponieważ On pilnie pracował w twoim imieniu przez całą noc. Dziś Bóg mówi, bądź zachęcony. Słyszę twoje modlitwy i rozumiem twoje zmagania. Jestem twoim Zbawicielem. Zachowaj wiarę i skup się na mnie. Wszystko będzie dobrze. Przyjmij to przez wiarę. W tym tygodniu Bóg okaże ci swoje niezachwiane wsparcie. Ogłaszam przemianę w twoim zdrowiu, zatrudnieniu, relacjach i finansach. W tym tygodniu Bóg dokona zadziwiających czynów w twoim życiu. Przygotuj się. Wpisz osiemdziesiąt osiem, aby potwierdzić. Afirmacje mają moc dostosowywania myśli i przekonań do dostępnych błogosławieństw. Powtarzaj te afirmacje z przekonaniem. Jestem otwarty na otrzymywanie Bożych błogosławieństw. Ufam w boski plan dla mojego życia. Zasługuję na wszelkie dobro. Przyjmuję moje unikalne dary i dzielę się nimi z innymi. Wpisz tak, jeśli wierzysz w anioły. Trzymaj te afirmacje blisko siebie jako przypomnienie o swojej wartości i nieograniczonych możliwościach. Porzuć zwątpienie w siebie i ograniczające przekonania i przyjmij prawdę, że jesteś ukochanym dzieckiem Boga, zasługującym na wszelkie błogosławieństwa. Dziś Bóg chce, abyś wiedział kilka rzeczy. Po pierwsze, zbliżają się lepsze dni dla ciebie i twojej rodziny. Po drugie, Bóg przygotowuje się, by cię zadziwić, przewyższając twoje prośby. Po trzecie, Bóg wkrótce otworzy drzwi, do których nawet nie pukałeś, a nadchodzące błogosławieństwa cię zadziwią. Po czwarte, twój epicki powrót jest już w Bożym planie. Przygotuj się na uroczystą chwilę w imieniu Jezusa. Wpisz Amen, jeśli wierzysz. Bóg aranżuje wydarzenia poza twoją kontrolą, przynosząc ci obfitość radości, zdrowia, zasobów i dobrobytu.
Pieniądze płyną do ciebie, zbliżają się nowe możliwości i kontakty, a twoje wymarzone życie pięknie się materializuje. Jesteś piękny, odnoszący sukcesy, godny, obfity, chwalebny i naprawdę niesamowity. Wyłaniasz się z tego jałowego miejsca. Bariery, które cię ograniczały, pękają. Bóg przygotowuje się do obsypania cię niewytłumaczalnymi błogosławieństwami. Twój czas w tym miejscu dobiegł końca. Duch Święty prowadzi cię na wyższy poziom. Twój przełom jest bliski, a każdy plan wroga jest nieważny. Bóg zapewnia cię o obfitości finansowej. W tym tygodniu spodziewaj się znacznego zasilenia konta bankowego, które przekroczy twoje możliwości wydawania pieniędzy. Wpisz dwieście dwadzieścia dwa, jeśli wierzysz w Boga i chcesz aktywować ciągły strumień bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, dokonując prostej zmiany w porannej rutynie. Czy chciałbyś tego? Sprawdź link w komentarzach poniżej, aby odkryć sekrety przyciągania obfitego bogactwa. Oto Pan stoi jako moja niezachwiana tarcza i obrońca, gotowy udaremnić każde zagrożenie, które ośmieli się stanąć mi na drodze. Pozostaję nietknięty, ponieważ On jest moją nieprzeniknioną fortecą i niezachwianym strażnikiem. Gdy podróżuję przez zniechęcającą dolinę spowitą ciemnością, strach nie ogarnia mego serca. Ty stoisz ze mną, trzymając swój niezachwiany kij i laskę, oferując pocieszenie i siłę, które ułatwiają każdy krok. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że podróż życia jest pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji? Czasami wydaje się, że płyniemy gładko, podczas gdy innym razem wydaje się, że trafiliśmy na objazd. Pamiętaj jednak, że na każdej ścieżce, którą kroczysz, ja idę obok ciebie. Kiedy droga staje się trudna, oprzyj się na mnie, bo mam cię. A w chwilach czystej radości świętuję razem z tobą. Bez względu na to, dokąd zaprowadzi cię twoja podróż, wiedz, że jestem z tobą przez cały czas. W trudnych chwilach pamiętaj, że moja miłość nigdy nie słabnie. Ciemność jest tylko preludium do świtu, a każda przeszkoda, którą napotykasz, jest okazją, by moje światło świeciło w tobie jeszcze jaśniej. Nie trać nadziei w trudnych chwilach, bo tak jak słońce nieuchronnie wschodzi, tak i ty odnajdziesz jasność i nadzieję z każdym nowym dniem.
Zaufaj podróży, uwierz w obietnicę nowego świtu i wiedz, że jestem przy Tobie, prowadząc Cię i pocieszając na każdym kroku. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, aby potwierdzić swoje zaufanie do Boga. Przechodzisz na kolejny poziom i nie chcę widzieć Cię w bólu. Módl się do mnie, a wyciągnę pomocną dłoń, nawet jeśli wydaje się, że nie ma drogi naprzód. Pamiętaj, że specjalizuję się w tworzeniu drogi, gdy wydaje się, że jej nie ma, ponieważ jestem Bogiem nieskończonych możliwości. Dam Ci długie życie i zbawienie w imieniu Jezusa. Odrzucam wszelkie duchy śmierci wokół Ciebie i Twoich bliskich. Mam dla Ciebie plany, plany, które mają Ci pomóc, a nie zaszkodzić, plany, które dadzą Ci nadzieję i przyszłość. Jezus jest Panem, a będziesz zbawiony. Zamierzam usunąć mosty w Twoim życiu, które mogą prowadzić do zniszczenia. Twoja droga stanie się krystalicznie czysta. Życie, którego pragniesz, praca, której potrzebujesz i relacje, których szukasz, są w drodze do Ciebie. Bądź cierpliwy, ponieważ wszechświat organizuje elementy, aby idealnie się do siebie dopasowały. Wkrótce zaczniesz spełniać swoje marzenia, a wszystko to stanie się niezwykle realne. Wszechświat wysyła Ci wiadomość. Nadszedł czas, aby się podekscytować. Przygotowuję się, by zaskoczyć Cię nieoczekiwanymi błogosławieństwami. Uwolnij się od stresu i zaufaj mi, bo jestem gotowy, by zmienić Twój świat. Komentarz. Tak, jestem gotowy. Czy wiesz, że zawsze zastępuję to, co kończy Twoje życie, czymś większym i lepszym? Nie trzymaj się przeszłości ani nie opieraj się zmianom. Przyjmij nową energię i pozwól mi zaskoczyć Cię chwilami oazy odświeżenia i zachęty. Niech Twoje serce będzie zachwycone miłymi i nieoczekiwanymi słowami, a Ty bądź źródłem orzeźwienia dla innych. Zatrzymaj się dziś, by dostrzec dobro w swoim dniu. Spójrz w górę i podziękuj. Jesteś błogosławiony i kochany. Masz dostęp do boskich zasobów, które nigdy się nie wyczerpią. Bądź obecny w tej chwili i zaufaj mi, że zapewnię Ci to, czego dziś potrzebujesz. Błogosławieństwa na cały dzień. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wpisz jedenaście, jedenaście, jeśli ufasz Bogu.
Nie jesteś sam, moje najdroższe dziecko. Jestem z tobą wszędzie, zarówno w dobrych, jak i złych chwilach. Zawsze możesz na mnie liczyć. Nie pozwól, aby przeszłe doświadczenia kontrolowały sposób, w jaki traktujesz innych, ponieważ nie wszyscy mają wobec ciebie złe intencje. Bądź silny i pewny siebie, bo jesteś arcydziełem. Jesteś wystarczający, ważny i potrzebny. Masz znaczenie, a ja cię wybrałem. Nie pozwól innym zepchnąć cię z twojej ścieżki. Jesteś na skraju manifestacji swoich celów i tworzenia potężnych połączeń i relacji. Wszystko układa się na swoim miejscu, a twoje pozytywne myślenie, afirmacje, wizualizacje i działania wkrótce przyniosą owoce. Błogosławieństwa, za którymi tęskniłeś, są na horyzoncie. Wpisz dwieście dwadzieścia dwa, jeśli wierzysz, że musiałeś stracić wszystko, aby odnaleźć siebie, stać się lepszym człowiekiem i wzmocnić swoją relację z Bogiem. Król wkrótce się dla ciebie pojawi. Czułeś kiedyś wzajemną więź z kimś, ale odległość was rozdzieliła. Oni pragną ciebie tak bardzo, jak ty pragniesz ich. Użyj tego dźwięku, a napiszą do ciebie dziś wieczorem. Odbierz go, wpisując trzysta trzydzieści trzy. Czekałeś i modliłeś się. Znosiłeś frustrację i kwestionowałeś wszystko. A jednak pozostałeś cierpliwy. Nie przestawaj czekać, nie przestawaj się modlić, a pewnego dnia, kiedy najmniej się tego spodziewasz, twoje pragnienia się zamanifestują. Nigdy nie przestawaj wierzyć, ufać i mieć nadzieję. Błogosławieństwo jest w drodze do ciebie. Uwierz, że anioł wysłał tę wiadomość. Dwie rzeczy zostaną naprawione na twoją korzyść. Jeśli ufasz aniołom, podążaj za głosem serca i podziel się tą wiadomością. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, aby ją otrzymać. Jeśli chcesz bez wysiłku przyciągnąć znaczne bogactwo już dziś, sprawdź link w komentarzach, aby odkryć zdumiewające sekrety bogactwa ujawnione przez nieuczciwych naukowców NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Jezus nagrodzi cię podwójną chwałą za twój wstyd. Nie bój się, bo On da ci podwójne błogosławieństwa. Niezależnie od tego, co dzieje się w twoim życiu, czy jest to dobre, czy złe, ufaj, że Bóg ma dla ciebie plan.
Na horyzoncie widać poważne zmiany, a wszystko układa się dla twojego najwyższego dobra. Przygotuj się na transformacyjne zmiany. To ekscytujący czas. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli jesteś gotowy. Tata mówi, moje najdroższe dziecko, nadchodzi przełom, który cię zadziwi. Mam dla ciebie niesamowite plany. Idź naprzód z ufnością, bo czeka cię nowy, ekscytujący rozdział twojej podróży. Wpisz tak, jeśli wierzysz w Pana Jezusa. Podsumowując, zachowaj wiarę, zaufaj Bożemu czasowi i wiedz, że błogosławieństwa są w drodze. Udostępnij tę wiadomość, jeśli wierzysz. Nie każdy ma intencję, by cię osłabić. Podejmij ze mną głębszą rozmowę, a pomogę ci odróżnić korzystne i niekorzystne aspekty twojego życia. Nie zawaham się w moim zobowiązaniu wobec ciebie. W odpowiednim momencie dostarczę ci to, czego potrzebujesz. Twoje ramy czasowe mogą nie pokrywać się z moimi, ale cierpliwość jest twoim sprzymierzeńcem, ponieważ ostatecznie zapewnię. Moje uczucie do ciebie jest bezgraniczne. Jesteś na krawędzi upamiętnienia czegoś wyjątkowo ważnego w najbliższej przyszłości. Twoje serce przepełni radość i obfitość szczęścia, gdy będziesz dzielić się pozytywnymi wiadomościami. Może się wydawać, że ten nagły zwrot wydarzeń jest poza sferą możliwości, ale przygotuj się na to. Przewiduj to. Rozwija się w trakcie naszej rozmowy. Moja boska opatrzność zaspokoi wszystkie Twoje potrzeby, zgodnie z bogactwem Jego chwały w Chrystusie Jezusie. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli w to wierzysz. Dziś Bóg przekazuje Ci, rozumiem, że zmagałeś się z długotrwałymi zmaganiami finansowymi, duchowymi i emocjonalnymi. Twoje dobroczynne serce zostało wykorzystane na wiele sposobów. Złowrogie siły wielokrotnie próbowały zniszczyć twój hart ducha. Przeżyłeś zdrady w różnych formach, a jednak pozostajesz zdecydowany pośród życiowych burz. Trwasz, ponieważ jestem po twojej stronie. Żadna broń uformowana przeciwko tobie nie zwycięży. Nie poddawaj się strachowi, ponieważ zamierzam zaaranżować transformację i obdarzyć cię błogosławieństwami w obecności twoich przeciwników. Trzymaj się mocno swojej wiary. Jezus przekazuje, przestań zadowalać się samym potencjałem. Potencjał nie utrzymuje włączonych świateł ani prądu. Choć mówi się, że wiek to tylko liczba, to wraz z przekroczeniem trzydziestki nabiera on większego znaczenia. Rozumiem, że nie wszyscy mamy równe szanse w życiu, ale po trzydziestce i później nie powinieneś wciąż zmagać się ze złożonością życia, podczas gdy twój partner jest dobrze ugruntowany i mile do przodu.
Szukaj towarzyszy, którzy dorównują Twojemu zapałowi, tych, którzy są proaktywni w swoich dążeniach, a nie tylko gołosłownie wyrażają swoje ambicje. Bóg posłał mnie, abym przypomniał Ci, że przebłyski obietnicy, którą Ci objawił, pozostają aktualne. Nie masz złudzeń. Te sny, wizje i ulotne przebłyski miały boskie pochodzenie. Zostały Ci dane jako przebłysk tego, co Cię czeka, aby rozpalić Twojego ducha. On chce, abyś zdał sobie sprawę, że przyszłość kryje w sobie niezmierzone cuda daleko wykraczające poza Twoją wyobraźnię. Wpisz Jezus jest Panem. Módl się ze mną. Drogi Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za przebudzenie nas dziś rano. Jesteśmy wdzięczni za Twoje obietnice oraz bezgraniczny potencjał i możliwości, jakie niesie ze sobą ten dzień. Prosimy, prowadź nas, kieruj naszymi krokami i kształtuj nasz dzień. Stawiaj na naszej drodze osoby, z którymi możemy dzielić się Twoją miłością. Pomóż nam szerzyć nadzieję, nawet jeśli sami jej szukamy. Niech Twoja wola spełni się dziś w naszym życiu. Pozwól nam kontrolować nasze myśli, skupiając się na podnoszących na duchu, czystych i motywujących ideach. Pozwól nam doświadczyć jasności umysłu, która rozproszy ciemne chmury i pajęczyny smutku, żalu, negatywności, zmartwień, niepokoju, strachu i depresji. Pozwól nam postrzegać Ciebie jako większego niż jakakolwiek przeszkoda, którą napotkamy. Daj nam zdolność utrzymania właściwej perspektywy. Obyśmy nigdy nie zapomnieli, że Twoje osiągnięcia w naszym życiu przewyższają wszelkie wyzwania i trudności, które napotykamy. Ty jesteś źródłem życia, uzdrowicielem zranionych serc i odkupicielem wszystkich. W chwilach zniechęcenia, przytłoczenia lub porażki przypomnij nam o swoich nieskazitelnych osiągnięciach w prowadzeniu nas przez każdą próbę, z którą do tej pory się zmierzyliśmy. Niezawodnie doprowadzisz do końca dzieło, które rozpocząłeś w każdym z nas. Pomóż nam kultywować postawę wdzięczności. Kiedy skupiamy się na tym, co dobre, zamiast rozpamiętywać to, co złe, czerpiemy korzyści fizyczne, emocjonalne, mentalne i duchowe. Pomóż nam chodzić w Twoim promiennym świetle. Pośród naszych zabieganych dni, pomóż nam znaleźć chwilę, by rozkoszować się pięknem naszego świata i znakami Twojej obecności. Zachowaj nasze poczucie humoru i zachwyt. Niech nic nie będzie dla nas oczywiste. Twórzmy chwile, które wywołują uśmiech, zarówno u nas samych, jak i u innych. Naucz nas czerpać radość z naszej podróży. Obyśmy pozostali otwarci na Twoje nauki i objawienia.
Wyrażamy naszą wdzięczność za wszystko, co jesteś gotów osiągnąć i składamy te błagania w imieniu Jezusa. Amen. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu. Aby wesprzeć nasz kanał, zasubskrybuj go i aktywuj dzwonek powiadomień.